Środku drogi między bazą a D postanawia wpaść do wody.
<laughs> No oni podesłali po prostu tego szpiega.
<laughs> Tak, sabotażystę.
Robi nam tak, ta. Robi nam tutaj.
Potem, no.
Co my teraz atakujemy? C, tak? Aha.
Nie wiem, co chcesz. Ja akurat jestem na D, to kliknąłem C.
Dobra, dobra, no jak.
Nie, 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 nie.
Damy pana dowódcę. Turn hijacker.
Nie, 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 nie.
Tak bardzo zabawny jakiś się pojawił.
Dowódca, przydzieli nam dowódcę debila.
<laughs> Tak? To dowódca, taki jestem. <laughs>
No, ten co tak gadał, to był dowódca.
Aha.
Dowódca.